Idealnie relaksuje się na rolkach, biegając czy śmigając na supie. A to jest idealne miejsce do tego. Tam jest Donauinsel, czyli wyspa w środku miasta, gdzie ludzie grillują, relaksują się czy uprawiają sport. I właśnie za tą różnorodność kocham to miasto. Donauinsel ma dwadzieścia jeden kilometrów długości, więc jest bardzo długa, za to wąska. I to jest super, bo jadąc na rolkach z jednej i z drugiej strony patrzysz sobie na Dunaj. Austriacy są blisko natury, nie lubią konsumpcjonizmu, są tacy bardziej stonowani, szanują tą naturę. Do pracy jeździmy tramwajem, metrem, często również rowerem. Samochód jest wykorzystywany na wycieczki weekendowe, za miasto. Każdy Bezirk, czyli dzielnica, mają swoją własną strefę parkowania, więc tak naprawdę nie opłaca się jeździć samochodem, bo musisz za to słono zapłacić.